Ok, w takim razie tradycyjnie już najpierw przejdę przez pytania. Pytania są cztery, przy czym jedno już wiem, że zostanie, zostanie na później, na koniec. Pytanie pierwsze. Czy można otrzymać AmiBrokera w demo? Jeżeli tak, to na jakiej stronie? W demo można otrzymać AmiBrokera, oczywiście. Wystarczy wejść na stronę w w w kropka amibroker kropka com i tam u góry jest zakładka Download. Mogę to tutaj, no, mogę to tutaj w sumie pokazać. w w w kropka amibroker kropka com i u samej góry zakładka Download, wystarczy na nią kliknąć. Akurat widzę, się nie otworzy. Przeglądarka pokoju webinarowego czegoś z tej strony chyba nie obsługuje. No nie, już wczytało. Ok, czyli zakładka Download i teraz pierwsza pozycja. Pierwsza pozycja w tabeli, którą widać, to jest AmiBroker pięć pięćdziesiąt pięć, to jest najświeższa wersja i proponuję używać wersję trzydziestodwubitową jak na razie, ponieważ nie ma niektórych wtyczek do wersji sześćdziesięcioczterobitowej. Jest z coraz większą liczbą wtyczek już współpracuję, ale jeszcze nie ze wszystkimi. Między innymi chodzi mi o wtyczki dostarczające dane, chociażby statika. Ok, następne pytanie, to było pytanie od Mariusza. Następne pytanie zadała Julia. Jakie dane historyczne są lepsze? Z odciętą dywidendą od całego historycznego kursu, nawet sprzed dywidendy, jak to robi stooq kropka p l, stooq kropka p l, czy bez odcięcia, z luką cenową po dywidendzie? I tutaj, Julio, dotknęłaś bardzo mm, takiego ważnego tematu, mianowicie luk w danych wynikających czy z dywidendy, y, czy ze splitów, z tego typu rzeczy. I nie ma jednoznacznej odpowiedzi. Zależy, y, zależy generalnie rzecz biorąc, co będziesz na tych danych obserwować. Jeżeli obserwujesz poziom stop, to jak najbardziej należy używać danych skorygowanych. Natomiast jeżeli o obsługujesz, jeżeli obserwujesz poziom wejścia, na przykład chociażby jedną z takich dobrych strategii jest wybicie maksimum z jakiegoś tam okresu na akcji, to wykres skorygowany nie będzie do tego właściwy, ponieważ większość ludzi jednak obserwuje wykresy nieskorygowane i co z tego, że na Twoim skorygowanym wykresie taka akcja wybije maksimum, jak na nieskorygowanym to maksimum nie będzie ustanowione i do ludzkich emocji nie dotrze, że ten walor jest na przykład podzielony na dwa i dlatego jest tak nisko. I że tak naprawdę to on bije swoje rekordy cenowe.
nie spowoduje to u ludzi emocji zakupowych, więc nie jest to wtedy dobrym sygnałem wejścia. Także tutaj, tak jak mówię, zawsze trzeba się zastanowić w stosunku do czego chcesz użyć danego wykresu. Natomiast z kolei na przykład jak jest split i jest podwajana ilość akcji, to niezastosowanie tego do poziomu stop, no to jest oczywistym, że od razu wylatujesz z rynku, nawet jeżeli ten rynek się będzie ładnie zachowywał, no bo przecież wykres przeleci nagle połowę ceny w dół i wszelkie mechaniczne stopy w formule chociażby automatycznie zadziałają. Dobrze, przejdziemy do następnego pytania. Następne pytanie od Wojtka. Chyba już o tym wspominałem, ale najbardziej interesują mnie formacje harmoniczne, nie tylko te najprostsze, szczególnie fibo w nich i take profit po nich, a także ich umiejscowienie na falach Elliotta. A poza tym ostatnio rozgryzam Roberta Minera i jego sposoby wyznaczania końca, szczególnie fal C i pięć w zakresie cen. Aczkolwiek wiem, że jest to temat wymagający i skomplikowany, o czym przekonałem się na własnej skórze. Ale może ktoś się rozgryzł już, ktoś się rozgryzł już ten temat i pozostanie mi już tylko słuchać i notować. Pozdrawiam. Niestety nie mam dobrych wieści, nie mam rozgryzionych fal Elliotta w sensie takim, żebym mógł powiedzieć, co na nich działa, co na nich nie działa. Moim zdaniem yy, fale Elliotta są mocno nieprecyzyjne, dobrze je widać tylko po czasie i jest taki efekt, że każdy widzi na nich to, co w danym momencie mu pasuje. Jak chciałbyś się ustawić w górę albo jesteś ustawiony w górę, to będziesz na falach Elliotta widział, że właśnie albo będzie korekta po spadkach, albo że jesteśmy właśnie w trójce, albo w piątce i że będzie ten ruch w twoim kierunku. Jak chcesz być ustawiony w dół, to zobaczysz na falach Elliotta to, co mówi o ustawieniu w dół. Z fal Elliotta można jedynie wnioskować pewne poziomy, kiedy już są złamane zasady fali, co oznacza, że to nie jest wtedy dany ruch, tylko jest to inny ruch, ale to trzeba i tak obserwować falę wtedy dwukierunkowo, a samą decyzję inwestycyjną podejmować na podstawie czegoś innego. To samo dotyczy zniesień fibo moim zdaniem i tak dalej. Także tutaj niestety Cię nie wspomogę. I ostatnie pytanie od Wojtka. Rafale, chciałbym zmodyfikować funkcję Relative Performance z podstawowych wykresów. Chodzi mi o to, aby móc określić datę, od której dane walory mają być porównywane, wspólnie umieszczone na wykresie. Jak to zrobić? I to jest właśnie pytanie, które zostawiam na koniec. Wojtku, napisz na czacie, czy jesteś. Zaraz zobaczę na liście, czy jest w ogóle jakiś Wojtek. Jest dwóch Wojtków. Jesteś. To w takim razie proszę Cię, przypomnij na sam koniec. I ja wtedy, ponieważ i tak dzisiaj będziemy pracować na podglądzie z mojego pulpitu, ja wtedy pokażę na forum tutaj ogólnie z mojego pulpitu, jak przerobić tą funkcję, żeby działała od konkretnej daty. Ponieważ tak naprawdę ja już, już podglądałem, ona działa Nawet nie, że ileś tam dni do tyłu, tylko działa od pierwszej daty, która jest na wykresie, więc w zależności od tego, jak powiększysz wykres, to zupełnie inne wyliczenia wychodzą. Ale to o tym na koniec.